Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars, moi drodzy. I dzisiaj przyszedł czas wam pokazać pewną, może nie do końca taktykę, moi drodzy, ale jak wbijać szybciej, moi drodzy, maestrię. Będzie to polegało w ten sposób, że zamiast, moi drodzy, wbijać po kolei, bo jak wiecie, no postaci jest dosyć wiele. Jeżeli macie wszystkie postacie, to macie aktualnie sześćdziesiąt cztery postacie, w tym ma wyjść niedługo R T, a dokładnie już w poniedziałek. A jeszcze za miesiąc ma wyjść, moi drodzy, Willow, kolejna mityczna postać, będzie postaci aż sześćdziesiąt sześć. No i pewnie każdy z was chciałby wbić sobie wszystkie maestrie. No ja mam na przykład maestrię Nitę na y, jedynce na razie, coś tam pograłem innymi postaciami, ale jest to bardzo czasochłonne i zanim wbijemy wszystkie postacie na ostatnią, czyli na Golda trójkę, to naprawdę minie mega dużo czasu. A w taki oto sposób jak dzisiaj pokażę wam, jak wbijać szybciej, moi drodzy, te maestrie, więc zaraz zobaczycie, o co chodzi, ale jeszcze zanim zaczniemy, fajnie było, było jakbyście zostawili łapeczkę w górę, zasubskrybowali ten kanał, moi drodzy, żeby nie przegapić żadnego odcinka i fajnie jakbyśmy dobili wreszcie te dwieście trzydzieści dwa tysiące subów, mam cały czas dwieście trzydzieści jeden, więc zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś nowy i zapraszam, moi drodzy, dzisiaj na godzinę siedemnastą na live'a z Minecrafta. No może nie każdy z was lubi Minecrafta, ale tak tylko was informuję, że o godzinie siedemnastej dzisiaj będzie live z Minecrafta, więc zapraszam, może akurat coś śmiesznego będziemy robić na live, nie wiem, sam jeszcze nie wiem, co będziemy robić, na pewno będziemy grali survivala, więc może być ciekawie. E, no i oprócz tego, moi drodzy, ukończyłem ostatnio karnet, jak widzicie, mam aktualnie już cały wbity. Czekam za dwa dni nowy karnet. Oprócz tego, moi drodzy, za dwa dni nowa Liga Mocy, więc w przyszłym tygodniu oprócz ciśnięcia misji w karnecie będziemy również bijać Ligę Mocy, żeby odblokować Mariposę Piper, nowego skina. E, I moi drodzy, jeżeli planujecie kupić gemy, e, karnet i cokolwiek, to mega dziękuję wszystkim za wsparcie z kodzikiem Panda, naprawdę mega doceniam, więc jeżeli planujecie kupić tam za dwa dni czy za trzy, wbijcie teraz do giereczki, wpiszcie kodzik Panda i on już wam nie zniknie wtedy do tamtego czasu, więc bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają. No i dobra, moi drodzy, o co chodzi, jak wbijać szybciej tę maestrię? Jest to bardzo proste, moi drodzy, wybieracie sobie ten oto tryb, czyli tryb pojedynki. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli gracie pojedynki, to zaraz zobaczycie, jak zagramy meczyk, te punkty maestrii, nie jest ich więcej, bo no niestety to by było naprawdę za fajne, gdybyśmy dostawali tam do każdej postaci po około trzydzieści. Nie jest tak, ale za to dostajemy, moi drodzy, do każdej z trzech postaci jednocześnie. Co to oznacza? To oznacza, że mimo tego, że oczywiście nie będziemy wbijali szybciej tych maestrii, bo się nie da wbić szybciej, no to będziemy, moi drodzy, wbijać na trzech postaciach. No jak sobie policzycie, to niby nie jest to szybciej, ale dzięki temu, że wbijacie na trzech postaciach, no to... Gdzie ona jest w ogóle, ta Piperka? Gdzie ona się skampiła? Halo? Wytyfy? Piperka, gdzie ty jesteś? Aha, tam jest. Więc no, to będzie tak wyglądało, że wbijacie na trzech postaciach naraz, więc no, nie wbijecie, moi drodzy, tego mega szybko, ale dzięki temu, że wbijacie na trzech postaciach naraz, to jakby macie Nie wiem, jak to wytłumaczyć, mniej czasu jakby na wbijanie pojedynczo, czy coś takiego, bo jak gracie pojedynki, to wam nabija trzy postacie naraz, a jak gracie solo, to wam nabija więcej punktów, ale na jedną postać. Więc moim zdaniem jest o wiele lepiej zagrać sobie pojedynki, bo te mecze trwają w miarę krótko, nie trwa to jakoś mega długo. No i dzięki temu już macie trzy postacie z głowy, bo trzy naraz wbijecie, a tak to byście musieli każdą po kolei wbijać, więc punktów się dostaje tyle samo, ale za to, no moi drodzy, wbijacie trzy naraz, więc moim zdaniem jest to naprawdę fajna opcja. I myślę, że o wiele szybciej można to wbić niż właśnie grając jakieś solo czy inne e, tryby, bo no niestety nie da się na żadnych friendly gierkach ani na nic wbijać te maestrie, a jako że tych postaci jest bardzo dużo, no to myślę, że właśnie fajna opcja jest, żeby wbijać sobie w ten oto sposób, e, czyli właśnie na pojedynkach, szczególnie że jest to tryb permanentny teraz i został już dodany mm, na cały czas w giereczce, więc myślę, że spoko, bo może nawet to specjalnie twórcy zrobili, że nie każdy zauważył, że działa to w taki sposób, ale dzięki temu, że jest właśnie coś takiego, no to mamy, moi drodzy, więcej możliwości do wbijania na postaciach i dzięki temu szybciej możemy powbijać w ten sposób, że trzy naraz nam się wbijają, a nie pojedynczo. Więc moim zdaniem jest to spoko opcja i porobiłem tutaj ziomka tylko i wyłącznie Barleyem i zobaczcie, jak będziemy mieli teraz rozdanie tych punktów, to uwaga, uwaga, yy, czemu mi nie dodało tutaj? Halo? Kiedy mi dodało maestrię? Nie zauważyłem w ogóle, kiedy mi dodało maestrię. Yy, chyba, <laughs> chyba nawet nie zauważyłem, serio w ogóle. Zaraz zobaczymy jeszcze raz, ale te maestrie są generalnie rozdzielone. Są rozdzielone, tam dostawałem zawsze do jednej dwanaście, do drugiej chyba z dziesięć i do którejś tam też gdzieś koło piętnastu, więc no to też zależy, ile macie pucharków. Wiadomo, im macie więcej pucharków, moi drodzy, tym więcej macie tych punktów maestrii, więc to też tak się zmienia. Dobra, muszę się podleczyć. Okej, zarąbiście. I muszę podjechać tego zadymiarza, bo jak go przycisnę tam przy strefie jego, to może mi to fajnie wyjść, a jak go nie przycisnę, to będzie lipa. Więc fajnie było, jakbym go dobił i ginę w tym momencie najprawdopodobniej. No niestety. Dobra, tik na tika myślę, że ugramy później co on ma. Rose i Jackie też myślę, że jest to do ugrania. No zobaczymy zresztą. Zobaczymy, jak sobie poradzi Panda Gaming Tikiem. Dawno nim nie grałem na takim poziomie jak kiedyś, bo kiedyś go wbijałem dosyć wysoko. No i chłop mnie na razie rozwala. Srebrny tik, widzowie, nie, nie może sobie tak pozwolić, żeby jakiś random go rozwalił, dlatego no fajnie by było porobić tego kolega. Chyba tam dostał strzała, tak mi się wydaje. Mam pół ulta, więc jakbym dał radę tam wbić, to by było bardzo fajnie. Dobra, chłop już ma ulta całego, więc jest przypał, że on już ma całego ulta. Dobra, pięknie, porobiłem ulcika. Dobra, jak on nie potrafi porobić mi ulta, to będzie dobrze, bo on ma troszeczkę mniej H P ode mnie teraz. Okej, rzucam mu ulta, on padnie. Dobra, zarąbiście. Zmarnowałem ulta, bo teraz go nie będę miał, aby mi się przydał na Rose, ale myślę, że dam radę sobie go naładować. Okej, plan jest taki, żeby wbić się w środek i z środka cały czas nawalać, bo ona mi nic nie zrobi, bo jak będę w krzakach, to ona może mieć ten gadżet z krzakami, więc ten gadżet mi się za bardzo nie spodoba. Ale tutaj jak ona będzie krążyła dookoła, to wiecie, tutaj myślę, że dużo mi tutaj nie zrobi.
Ta Rosita. Fajnie jeszcze jak tutaj dostała, dobra, spoko. Tutaj jeszcze jakby się udało, pięknie. Podostawała tam coś, dwa tysiące, ona się teraz podleczy. Teraz się niestety podleczy skubana. Trzeba czekać, aż ona wejdzie z powrotem do środka. Wtedy może uda mi się coś zrobić. Dobra, dostaję, dostaję, więc jest spoko. Teraz jeszcze jakby dostała pięknie. Dostała? Dobra, jeszcze ją odrzuciło pięknie, teraz nie zdąży wrócić. Dobra, ładniej. Teraz Jackie. Teraz Jackie. Czy Jackie może nawalać przez całe te trzy ściany? Jeżeli tak, to jest lipa. Jeżeli nie, no to bardzo dobrze. Bo mogę, myślę, że spokojnie ją porobić. Dobra, ona nie da rady. Ona nie ma aż takiego dużego zasięgu, żeby mnie nawalała przez tą ścianę, więc o tyle dobrze. No i myślę, że znowu tym tikiem możemy ugrać. To jest też fajna mapka, moi drodzy, właśnie, żeby wybrać sobie takie postacie jak ja, czyli trzech throwerów, bo wbijacie się na środek i przez ścianę przerzucacie, więc dużo postaci nie jest w stanie nic zrobić przeciwko wam. Dlatego no, jeżeli będziecie wbijać sobie maestrię właśnie na tej mapce, no to polecam właśnie y, Tika i ewentualnie Willow jak wyjdzie, bo Willow też jest postacią, która przerzuca przez ściany. Będzie kolejny thrower, możecie też kiełka spróbować tutaj, ale ja wybrałem właśnie sobie y, tutaj, moi drodzy, Dynamike'a, y, tego Barle... O nie, porobił mnie skubaniec, kurczę pieczony, nie zdążyłem. No to może być lipa teraz, chociaż Dynamike myślę, że też jest szansa go porobić z pana Skorbusa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak naprawdę wystarczy, że jeden dobry gadżet mu walnę i kolega nie żyje. Dobra, teraz go porobię, okej. Nie trafiłem go. Kurczę pieczone, ale odklejkę zrobiłem. Mogłem go na easy porobić. Dobra, teraz jest przypał, widzowie, troszeczkę, bo już nie mam gadżetów. Już nie mam gadżetów, a to był jedyny gadżet, więc jak go teraz nie porobię, to zepsułem szansę na wina w tym meczu. Szkoda, bo <laughs> chciałbym maestrię mieć. Jeżeli nie będę miał maestrii, to imo lipa. Dobra, chyba padnie. Dobra, padł bardzo ładnie. Zobaczmy, jak wygląda teraz ta maestria, bo ja nie wiem, w jakim momencie ją dostaję. Da- klikam dalej. Chyba była przed chwilą pokazywana. Tak mi się wydaje. Chyba ją przed chwilą tam dostawałem, tak mi się wydaje, ale jeszcze sobie sprawdźmy, jak sobie klikniemy tutaj. Wejdźmy sobie tu. Mam czterdzieści dwa aktualnie mam na Barleyu, a chyba nie grałem nim wcześniej. Zobaczmy sobie, ile mam na na przykład Dynamike'u. Dynamike'a mam chyba troszeczkę wyżej. Na Dynamike'u mam, proszę państwa, trzydzieści sześć. Ok, i mam na Tiku, na Tiku też powinienem mieć trzydzieści sześć, bo są te postacie z boku. Nie, na Tiku mam trzydzieści. No to widzicie, to jakoś różnie dzieli. Możemy sobie zagrać jeszcze jedną giereczkę, więc moim zdaniem pojedynki to jest naprawdę fajny tryb. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, bo no nie wbijacie jakoś mega dużo tych maestrii, ale wbijacie na trzech postaciach naraz, a jako że teraz postaci jest dużo, no to tak naprawdę jak policzycie, to w ciągu godziny jesteście w stanie wbić, nie wiem, tam powiedzmy pięćset punktów maestrii na trzech postaciach, a myślę, że w ciągu godziny nie będziecie w stanie wbić pięćset punktów maestrii na trzech postaciach na solo i no pojedynki to jest, moi drodzy, tryb, który naprawdę mega przyspieszy wam cały ten proces wbijania maestrii. Ja też będę wbijał, myślę, że na pojedynkach, więc no dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. No chyba że będę chciał tylko jedną postać wbić na jakiś dany poziom, no to wtedy wiadomo, że lepiej na solo, bo więcej punktów się dostaje. Ale jeżeli chcecie powbijać sobie wszystkie postacie, no to pojedynki mo- mogą być bardzo dobrym trafem tutaj, no bo No można, widzowie, wbijać trzy postacie jednocześnie, więc myślę, że jest to bardzo fajne. Tutaj bez problemu udało mi się porobić kolegę Barleya, znaczy bez problemu trochę tam żeśmy się postrzelali. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z Dynamike'iem, bo myślę, że jak go wygonię ze środka, to kolega będzie miał mega duży problem, bo będzie goniła go strefa. Mm, Okej, on będzie skakać, to mi się nie podoba akurat, że on ma ten akurat Star Power. Jeszcze mnie trafił skubaniec, jak mi walnie bombę, będzie lipa, widzowie. Dobra, dostał teraz bardzo dobrze. Okej, na spokojnie. Chłopie, nie wiem, co ty tam próbujesz tą bombą, ale coś ci nie wyszło. Okej, cyk, cyk, leczymy się, tutaj walimy to. Okej, tutaj koledze trafiamy, dobra, zarąbiście, mało brakło, żeby mnie porobił. No i został mu Grey. Grey jak sobie nie naładuje, moi drodzy, tego śmiesznego teleportu, to on nie ma szans na mnie tutaj, więc to będzie free winek. Szkoda, że to teraz nie doleciało do niego, bo mógłbym go fajnie porobić. Okej, czy uda mi się go trafić? Dobra, ładnie tutaj dostał i teraz jeszcze lecimy coś takiego. No ty chyba nic nie możesz zrobić przez te ściany, więc zostałeś porobiony. I mamy, moi drodzy, kolejne zwycięstwo. Teraz nie klikam dalej, czy mi pokaże? Tak, pokazał mi, zobaczcie, plus trzy, plus trzy, plus dwa. I mamy tak, dziesięć punktów za Tika, czternaście za Barleya i dwanaście za Dynamike'a. Yy, czyli w taki sposób to liczy, że środkowa mam... Okej, zobaczmy, kogo ja mam wybranego jako drugiego, kogo mamy jako trzeciego wybranego. Yy, trzeci jest Dynamike, czyli to nie jest tak, że pierwszy ma najwięcej, bo Dynamike był drugi najwięcej. Może to zależeć od pucharków, bo na Dynamike mam pięćset sześćdziesiąt trzy, a na takim Tick mam pięćset jedenaście, a im więcej się ma pucharków, tym więcej punktów maestrii się zdobywa, więc jest taka szansa. No ale i tak dostaję najwięcej mimo wszystko na Barleyu, więc wydaje mi się, że znaczenie ma ta postać, która ma najwięcej pucharków i ta postać, która jest wybierana jako zadymiarz numer jeden. Ale dajcie znać w komentarzach, jak wy to, moi drodzy, spostrzegacie i czy wy będziecie wbijać wasze postacie na maestriach na trybie pojedynki. Ja wam dziękuję za oglądanie tego, tego odcinka. Przypominam, dzisiaj o godzinie siedemnastej live'ik z Minecrafta, więc zapraszam. Zobaczymy, co ciekawego porobimy na tym live'iku. Trzymajcie się, cześć!